I nagle pewnego ranka otwierasz oczy. Masz trzydzieści, czterdzieści, a zaraz pięćdziesiąt lat na karku. Nie wiesz, kiedy to się stało, ale czujesz to w plecach i w kolanach, zwłaszcza gdy próbujesz zawiązać buty. W lustrze widzisz twarz, którą znasz, ale coś tu nie gra. Kilka zmarszczek, które kiedyś były tylko cieniem, teraz rozsiadły się wygodnie w kącikach oczu. Zegar nie pyta, czy jesteś gotowy. On zapieprza jak szalony. Więc siedzisz z kawą, patrzysz w okno i podsumowujesz. Ludzie. Przyszli, odeszli. Niektórzy zostali na dłużej, inni na chwilę, a jeszcze inni zniknęli bez słowa, zostawiając po sobie tylko wspomnienie i może jedno zdjęcie na dnie szuflady. Byli tacy, co sprawiali, że śmiałaś się do bólu brzucha, i tacy, którzy wbili nóż w plecy, a potem pytali, czemu krwawisz. Przypominasz sobie chwile, w których czułaś się niepokonana, i te, gdy świat walił ci się na głowę. Marzenia, które miałaś jako gówniara. Niektóre spełniłaś, inne poszły w diabły, a jeszcze inne czekają gdzieś w kolejce. Każdy z nas wydeptał swoją ścieżkę. Jedni poszli prosto, inni kluczyli jak pijany wąż. Ale każdy etap życia ma swój smak, zapach i muzykę. Każdy ma swoje twarze, imiona, śmiech i łzy. I wiesz co? To właśnie jest życie. Nie plan, nie checklisty, nie perfekcyjna linia od A do Z. To chaos wspomnień, które składają się na ciebie. I póki masz siłę, warto dorzucić do tej kolekcji jeszcze kilka dobrych rozdziałów.